Hejka, z tej strony Cinamonka, witam Was w nowym filmie na tym kanale. A dzisiaj Toca Boca. Moja córka już e, wróciła z... Boże... Z jakby, no wiecie, tamtego e, schroniska. I już jest w domu. Okej. Okay. Już jesteśmy. Córka tej idź się wykąpać, bo zwierzętami od ziemi idzie. Oczywiście w domu też mamy zwierzęta, ale no tam jest o dużo, dużo więcej zwierząt, więc trzeba się wykąpać. <laughs> Odżyweczka. Czemu ta odżywka się zmienia? Patrzcie. Zmieniła się z białej na czarną. Odłóż to. Mm, teraz szamponik. No i wykąpana. W sumie ten ciuch dam do prania. To jest suszarka, to jest pralka. Gdzie kosz na pranie? Gdzie kosz na pranie? Okej, już znalazłam kosz na pranie. Opa. Szlafrok, to dam tu. Przebrać się, to w to się przebiorę. I pójdę odnieść ten szlafrok. O Boże, przebrałam się w to. Okej. No to ja idę sem coś tam porobić. Że spałem do dziesiątej. Dziewczynki pewnie też śpią. Jest w miarę ciepło, a więc ubiorę się w oto. No okej, pójdę sprawdzić, co tam u dziewczynek. Gdzie? A wy nie śpicie? No nie śpimy, a co? Czyli ja jedynie tak długo spałam? Okej, pa. O co temu Kubie chodzi? Też nie wiem. No okej, pójdę do góry, do Lilci sprawdzić. No okej, trzeba się wypakować z pracy. Lilka śpi.
Więc no nie będę jej budzić. Yy, klucz z domu, telefon, bidon. I to było tyle. Przebiorę się jeszcze. Mm, ach tak. Yy, dzieci, szykujcie się, bo yy, będziemy szli do restauracji. Okej, ja się ubiorę. No w sensie do kawiarni. Ubiorę się przed dziećmi. Wezmę sobie... Mm, w sumie nie będę brała torby, bo po co? Mm, opaski też żadnej nie będę brała. Dołożę tylko to Lilci i dam smoczek. No i mogę iść. Okej, mamo, szykuję się. Okej, wyłączyć komputer. Mm. Ja biorę się w to, jak do kawiarni idziemy. Paskę to sobie zostawię tą w sumie. Kuba, szykujemy się. No okej. Mm. Ja się ubiorę w to. Jeszcze idę do dziewczynek. E, dziewczyny, szykujemy się. A gdzie zajść? No mama chce iść do kawiarni. No okej. Mm. No chodźcie, ja was przebiorę. Ty się ubierz w to. Ty się już sama umiesz ubierać. No umiem, umiem. Już za niedługo lato, ale dzisiaj jest zimno. Mama chyba już zjechała windą. Czekaj, bo jeszcze telefon biorę. No mama, my już jesteśmy. No okej, dzieci, to czekam w windzie. Ehm, jeszcze ja tylko muszę wziąć telefon. Ech, przestańcie mi brać ten telefon. No okej. No chodźmy już ym, na pierwsze piętro. No okej. Boże, nie, nie jedź. No okej, już jedziemy windą na dół. Ym, trochę długą. O, już jesteśmy.
Tam leżą koty, to tylko wy, y, wyłączę piecyk. Boże, jak ciemno. Ale tam trudno. I tak nas nie będzie w domu, a koty zobaczą przecież. No okej. Drzwi nie zamykamy, bo i tak babcia pewnie przyjdzie tutaj podlać kwiatki. W kawiarni. No okej, już y, jesteśmy. Ja wejdę na dwór sobie. Mm. Także no. Y, wy sobie usiądźcie, dzieci, tam, ja z moją usiądziemy tu. No okej, już wszyscy mają do jedzenia coś. Nie wszyscy do picia. No jedzcie to, dziewczynki, jak ludzie. Okej. Ała! Jedz to teraz. No okej. Okay. To mamo, ja y, idę już do domu. Okej. Parę godzin później. No mamo, ja byłam w domu i go zamknęłam. No okej, dzieci, to ja tutaj będę z dziewczynkami, z um, tą. Tutaj będziemy siedzieć, a wy sobie pójdźcie tam na zakupy, czy gdzie tam chcieliście iść. No okej, ale Lenka miała zostać z tobą. No okej, no. Też pozjeżdżam. No to możemy już iść na zakupy bez rodziców. Mm, okej. Coś stąd bierzemy? Myślę, że nie. To chodźmy na y, drugie piętro, bo tam są jedynie kwiatki. O Boże. No to już jedziemy na drugie piętro. Y, no już jesteśmy. Mm, ja co tu chcę poczekać. Okej. Dzień dobry. Dzień dobry. Boże. Mm. Ja przyszłam po odbiór okularów. Dobrze, dobrze. Tu są wszystkie okulary, które mamy. W sensie, no ja przyszłam na, nie po okulary, tylko po um, No zapomniałam, jak to się nazywa. Na nazwisko yy, Kowalski. No już sprawdzam. Yy, ty przyszłaś po opakowanie na okulary. Yy, tak, tak. No, yy, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Boże, jak ja się wstydzę. O, ale fajny kapelusz. Yy, jednak nie. A ten ciuch? Brrr, okropny. Yy, znaczy to? Okej, uciekajmy. Co to za podejrzany kwiatek? Jaki podejrzany, normalny kwiatek jak kwiatek. To są jakieś rzeczy dla dzieci. O, to może coś kupimy dla Sary. Jakiej Sary? A, naszej kuzynki. No, a jakiej niby innej Sary? A, żadnej. Mm. Nie ma tu nic dla niej, przecież ona ma osiem lat. Ona ma pięć lat. Aha. Ale nie ma nic fajnego. No to chodź. Jak ci się, jak ci się nie chce, to chodź. To możemy już wracać do rodziców. Trzy minuty później. No to możemy już iść do domu. No to chodźcie. Dziewczynki, wy też chodźcie, no. Chodźcie. Wieczorem. No okej, dzieci. No wyłączaj już to. Maja, idź spać. No okej. Boże. Tylko nie rób tak jak poprzednio, że siedziałaś na telefonie. Lampka ci spadła. No wiem, wiem. Postaw ją tu. No już. Yy, no to tu masz twoją piżamę. Yy, odłóż telefon na półkę. Bierz Teodora. No i idź spać. No Teodor, y, usiądź sobie tu. Kuba, ty to samo. No co? Spać, jest dwudziesta. No już, już. No już dwudziesta pierwsza. No już. To dobranoc. No dobranoc.
Dziewczynki, mówiłam wam, od dziewiętnastej nie ma grania i idziecie spać. A jest dwudziesta pierwsza. No już, już. Przecież jak go, go, o pół minuty będziemy y, więcej grali, to nic się chyba nie stanie. Dziewczynki, patrzcie, dziewiętnasta, dwudziesta i dwudziesta pierwsza. Dwie godziny, nie minuty. Rzeczywiście. Ale to i tak mało. No tutaj macie wasze śpiworki. Czyj był ten mój? No to ubieraj się w śpiworek i spać. No dobranoc. Jeszcze do góry trzeba iść. No okej, już jestem u góry. Ym, tak. Jeszcze Lilkę trzeba. Lilkę? Tak, Lilkę. Już mi się myli, bo mam tak dużo dzieci. Lilkę trzeba ubrać w to, zapalić jej. Boże, Lilka, nie wchodź do y, szafki. No. Następnego dnia. A. Kolejny dzień. Boże, nie chciałam się w to przebierać. W to się może przybiorę, wygodne jest. Lilkę trzeba dać jej mleko na dole, bo tutaj u góry zapomniałam jej wczoraj odgrzać. Idę obudzić Maję. No okej. Okay. Maja. O, cześć Teodor. Maja, no wstawaj. No już. Zaściel łóżko. Pościeliłam. No, weź idź do, do toalety ogarnąć. No już idę. Boże, kosmetyków nie wzięłam, ale to już tam się pomaluję. Umyć twarz. Skorzystać z toalety. Boże.
Pokoju się. No okej, przebiorę się. I tą piżamę trzeba zawiesić. No, ym, gotowa już jestem. No, ich nie będziemy jeszcze budzić, bo później będą zmęczeni, a jeszcze nie mamy przygotowanego śniadania. No okej, chodźmy już. Mm. Zwierzęta śpią, więc nie będziemy ich budzić. Żeby zmywarka jest y, zrobiona, więc no. Dziewczynki kaszkę. Mama, ja zrobię śniadanie, ty sobie idź odpocząć. O, dziękuję, kochanie. No. Boże, loda odpakowałam, ale to trudno. Mm. Boże. Kaszka. Tu będzie druga kaszka. Poczekajcie. No, już. Tutaj trzeba dać kaszkę, tu drugą kaszkę. Mm, mleczko się już zagrzało. Reszta dla ciebie. Mm. To będzie w sumie Lenka pewnie będzie chciała zjeść kaszkę. No, a ty dzisiaj samo mleczko wypijesz. Najwyżej później dostaniesz kaszki. No, smoczek na podłodze leży, tu go dam. No Boże. No Boże, co się z tym dzieje? To nam starczy. No. Dla Kuby to będzie do szklanki. Trzeba mu nalać soku.
No i Kubie możemy zrobić... Co my tu mamy? Tą zupkę możemy mu zrobić. Hmm, tutaj mamy garnek, jed-, jeden tylko, bo więcej nie mamy. Hmm, trzeba nalać do niego wody. Zupkę. No i grzejemy. Okej. Trzeba dać teraz na talerz. Boże, połóż ten talerz tu. Garnek już schować mogę. Kawę nalać. Tak, tak. No i jeszcze dwa posiłki dla mnie i dla mamy. To mama pewnie zje jajko. Czy jajko da się rozbić? Da się. No. Upieczone. Teraz na talerzyk. Mm, tu będzie siedziała mama. No i jeszcze coś dla mnie, to ja sobie wezmę. Do kawy oczywiście te różne mleka lubię. Mamo, a ty chcesz z normalnym mlekiem, czy tym co ja? Tym co ty. No. Czyli taka trochę zielona kawa. Mm, a ja sobie zjem kanapkę z dżemem. Gdzie chleb? Czy my nie mamy chleba? Okej, poszukałam chwilę i to jest nasz ostatni chleb. Mm, dżem malinowy, nałóż się. Okej.
To ja y, po nich pójdę. Okej, Ma- Maja to była pięć minut temu. No a ja sobie jeszcze pięć minut poleżałem. No i Maja powiedziała, że śniadanie gotowe. No to pójdę jeszcze po dziewczynę, bo powiedziała mi, ech, że mam obudzić dziewczynę. Cześć, Lena. Cześć. Cześć się mówi, nie cześć. Nie. W co chcesz się ubrać? W ten sweter. Okej. A ty? Ten ananasikowy. Będzie ci za gorąco w tym. Ubierz sobie w to bananowe. Nyki. Okej, chodźcie. Bo Maja już na dole czeka z, nam, z mamą na o, e, śniadanie. No okej, wszyscy już przyszli. To dziewczynki. To jest dla e, Lenki. Tu dla Werki. Tu dla ciebie, Kuba. Tu dla Majki. Maja robiła nam śniadanko. To dlatego takie na biedno. Jak ty dostałeś najdroższy posiłek. A ty najtańszy. No bo tak chciałam sobie zrobić, to y, tak zrobiłam. Y, to ja powynoszę naczynia do zmywarki. Okej, kubki na tą stronę. Talerze na tą. Mm. Mamy tyle owoców, a nikt nie je owoców. No a po co? Żeby być zdrowy. Na siłowni cię nie uczyli? No nie. A mieli? E, nie, nie mieli. No, oczywiście ja ostatnia jem. No bo w takim tempie jesz. No okej. Okay. Pa, kochani widzowie. Maja poszła skakać. No i to tyle, co miałam dla was na dzisiaj. Bajo!